Siema, tu Bober. Witaj, Bobraku, na moim kanale. W momencie, gdy nagrywam ten film, na kanale jest już aż stu siedemdziesięciu subskrybentów. Bardzo cieszy mnie ten wynik, ponieważ kanał ma zaledwie dwa i pół miesiąca. Armia Bobrów rośnie! Czas na kolejne wyzwanie. Na sto subów był Bulldog Challenge, bardzo nieprzyjemny. Teraz na dwieście subów trzeba wymyślić coś nowego. Dlatego napisz w komentarzu pod tym filmem twoją propozycję na wyzwanie dla mnie. Każdy pomysł jest dobry, więc pisz śmiało, co chcesz zobaczyć w moim wykonaniu. Zadanie powinno być zabawne lub kreatywne. To nie musi być związane z jedzeniem i też ważne, żeby było to możliwe do nagrania w, tutaj, w tym kadrze, w tym miejscu. Oczywiście wszystko w granicach rozsądku i dobrego smaku. Wiesz, o co chodzi. Liczę na twoją kreatywność. Spośród wszystkich komentarzy lub propozycji z czatu na live, ponieważ codziennie wieczorem są live'y na YouTubie, serdecznie zapraszam. Wybiorę najciekawsze pomysły, pomysł i coś przygotuję. Dzięki. Ciao.